Ja chcę go jakoś zrzucić, ale nie wiem, czy mi to się uda. Nie! No czemu znowu? Czemu znowu? Mnie! Zostaw mnie, rekinie! Nie, on mnie nie zrzuci. Nie może. Ja się trzymam tego statku. Zostaw mnie. Zostaw mnie, nie gryź mi ręki. Siemanko, z tej strony Wojplu i dziś zagramy sobie w Gang Beasts. Em, będziemy grali online. No i nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę. No to lecimy z grą. Poczekajcie chwilę. Dobra, mamy już. To gramy. Okej. Ja tutaj kogoś w ogóle trzymam. Dobra. Dobra, udało mi się kogoś zrzucić. Ja jestem tym takim em, różowym. Dobra. Próbujemy teraz ich zrzucić tu. Nie, spadliśmy. To do zobaczenia w następnej rundzie. Dobra, jesteśmy już w następnej rundzie. I walczymy z jakimś panem zielonym. No co jest? Nie! Dobra, no to jeszcze raz do zobaczenia w, nas- w już chyba trzeciej rundzie to będzie? Tak, w trzeciej rundzie. Dobra, już będzie następna runda teraz. Okej. Znowu. No czemu oni mnie ciągle nokautują? No, to jest jakiś nie fair. Dobra, trzymamy się tutaj ziemi na wszelki wypadek, żeby nie odpaść. No bo i na początek, no i odpadliśmy niestety. Dobra, teraz też będzie kolejna runda. Trawler. Co to jest? Tak się nazywa ta mapa. Już nie wiem, co to tam było, ale dobra. Może nam się wreszcie uda coś wygrać. Dobra, a no tak, to jest ta mapa. Dobra, no to... To... Musi nam się teraz tutaj po prostu lepiej to udać. Fajnie by było.
Okej. Uciek- uciekamy stąd, tam od nich. Ja idę... No ja idę kogoś w zasadzie zrzucić. Okej. Nie, nie wspinasz się tam. Ja ciebie tu trzymam. O dobra, ty się tam wspinaj, ja zrzucam kogoś. Co to za rekin tam w ogóle był? Dobra, udało mi się chyba kogoś zrzucić. Nie jestem pewien, czy on spadł. Tamta osoba. Ale dobra, widzę, że tu odpadają powoli. Żebyśmy tymi osobami, które odpadają, nie byli my tylko. Czy ja zostałem tylko już z tą osobą tu? Czy ktoś jeszcze tutaj jest? Bo ja nie wiem. Teraz. Dobra, ktoś odpadł znowu. To jednak my nie zostaliśmy wtedy sami. Kto mnie tutaj trzyma? Tak nie można robić. Atakujemy go. Atakujemy go. Co się w ogóle ze mną dzieje? Nie! Wchodź tu. Co on robi mi ten mój ludzik? Ja nie wiem. Patrz, co on robił tam. No nie no. Okej. Czy my wygraliśmy? Poczekajcie chwilę. Okej, już jestem po krótkiej przerwie. Jeszcze ta runda trwa. Dalej tutaj jestem. Musimy rzucić tego gościa tu. Ja też się tam do niego wspinam. Co to mnie tu za rekin zaraz? Nie! Nie! Co jest? Nie! Przegraliśmy. Dobra, mamy następną rundę znowu. Okej. Trzeba tutaj kogoś pokonać. Najlepiej tego, żeby znowu nie pokonywać tą samą osobę. Dobra. My ciągle pokonywaliśmy tego czerwonego. Nie no, oni, jak oni to robią, że zawsze ja ich nigdy nie mogę tak znokautować? Co jest? Czapkę mu zrzuciłem. Czapkę mu zrzuciliśmy. Temu, z którym się bijemy teraz. Co jest? Nie no, ja zaraz... Nie wiem. To jest jakieś oszustwo. No on mnie już znokautował chyba z pięć razy.
Albo... Nie wiem ile tam, ale... No ja go nie... O, dobra, w końcu go znokautowałem. Dobra, już nieważne. Niech on tam spada. Niech on tam spada. Ja mówię... Nie! Spadłem razem z nim. Dobra. Ech. Nie mamy ani jednego takiego wina, bo ciągle spadaliśmy. Znowu z tym, no co on mnie nokautuje za jednym tym, ja tego nie rozumiem. Teraz jak ja ciebie znokautuję tutaj z główki, proszę bardzo. Spadł! Spadł! Spadł, widzieliście to? Dobra, jeszcze cztery osoby. Ja nie idę do tego niebieskiego, bo on ma dużo winów, aż dwa. Ten zresztą też, ale podejmę się temu wyzwaniu. Spróbując go pokonać. Jakbyście słyszeli tutaj odgłosy takiego pada, to przepraszam, ale nie mogłem nic innego zrobić. No ale spadliśmy znowu. No i teraz jak musiałby być remis, żeby ten, żeby, żebyśmy mogli dalej grać, ale to zagram sobie jeszcze jedną rundkę. To później wam pokażę, kto wygrał. No i wygrał niestety ten niebieski, więc jeszcze jedna rundka. Takie były wyniki. Dobra, mamy już. Nowa runda. Atakuje znak nas jakieś smoki w ogóle wszyscy. Co tu się dzieje? My tu wszystkich znokautowaliśmy przed chwilą, ale teraz może być odwrotnie. Albo nawet gorzej, czyli że nas pokonają, ale dobra. Spadnij tam, proszę. Co jest? Nie. Takie wyniki teraz są. No i dobra, kolejna runda. Vents, będą jakieś wentylacje czy coś. O tak. To będzie coś takiego. Sami zobaczycie, co tu się będzie działo. Ale teraz nie pozwolimy, żeby nas tak łatwo pokonali. Przynajmniej spróbuję, żeby tak nie było. I już ktoś odpadł w ogóle. No właśnie, będziemy tu latali. Nie, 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 nie. Dobra, no i tak to się teraz prezentuje. Po jednej wygranej mają takie dwie osoby. O nie, ja wiem, co to jest. Ja wiem, co to jest. Ja tak, ja tak tej mapy nie lubię.
Że to jest niemożliwe. Ja i tak nie lubię. Jeszcze mnie ten bije, który wygrał chyba ostatnio właśnie. No co tu się dzieje? Dobra, pokonujemy go! Pokonujemy tego najlepszego, dawaj! Pokonuję was obu. Elo. Nie! Dobra, ktoś tam wypadł w ogóle. Dobra! Finał! To jest już chyba finał, co nie? Z główki go! Z główki! Czy uda nam się go wywalić? Nie! Nie tak to miało wyglądać. No dobra. Nie, nie, nie! Nie nokautuj nas! Dobra! Udało nam się! Udało nam się! Udało nam się wygrać! Jest! Mamy wina. Will. To będzie koło młyńskie takie, na które ja będę wchodził sobie. Jak mnie nikt nie ten... Mi w tym nikt nie przeszkodzi. Dobra, idziemy tu. No nie, no złap się tego chociaż. Dobra. Okej. Czekamy i ja chcę iść jakby na środek tego koła młyńskiego. Tu właśnie. Nie, nie trzymaj się tego, nie! Źle, ale dobra. Może być tu, to później będzie nam łatwiej skoczyć na ten środek tego koła. Jeszcze się mi wydaje, że nikt nie odpadł. Teraz skaczemy. Dobra, złapaliśmy się tego. Łapie się tego. Widzicie, rozwala to się powoli. W ogóle to coraz szybciej teraz tu idzie. Tu się zaraz może coś dziać. Jakoś niefajnie czy coś. Nie wiem. Dobra, w drugą stronę to idzie teraz. O nie, spadliśmy z tego. Może nam się uda. Żeby ten hamburger nie odpadł teraz, proszę cię. Co to tak szybko nagle? Nie! Nie, ja się tylko odczepiłem! Co jest? Co tu się dzieje? Nie! Co tu się dzieje? Dobra. O nie, nas to rozciąga! Ja się trzymałem tych dwóch rzeczy, nas to rozciąga. O nie, puściłem się. Ej, teraz mam tego. Um, no już finał po prostu.
Czemu to tak szybko? Nie, ja z tego spadnę zaraz i nie będzie tak ciekawie. Spadłem. I to tak naprawdę. Nie no. Musimy to wygrać. Ja tu idę szybko. Złap się go. Nie no, on mnie się złapał. Pyk. Puść mnie. Dobra, bijemy już się z nim. Koniec tego. Może nam się uda wygrać. Będziemy mieli jak... Będziemy mieli najwięcej winów. Z nich wszystkich. Co tu się stało? Co tu się stanęło? Nie! Nie wygrał! Ten drugi. Niestety. No trudno. Traveler. Mieliśmy już. To jest ten statek. Pamiętacie go chyba? Okej. No to ładuje się, ładuje się. O, jesteśmy. Już na mapie. Ale teraz już ich wszystkich wyrzucamy stąd. Dobra, ten to w ogóle chyba nie grał czy coś. Bo tak nic nie robił, ale... Dobra, tego, tego, tego bierz! On jest nokautowany. Szybko wyrzucaj go! Bij go główką, z główki, z główki! Dobra, udało nam się! Chyba go zrzucić. Jo, czy ten rekin tu jest? Ja się go boję. Tego rekina. Ja jestem na jakimś czymś dziwnym, z którego spadłem z tej rzeczy. Dobra, chyba mamy znowu ten finał, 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 finał. Bij, szybko! Tak, rzuć go, nie! Ja, ja go daję do rekina. Ja go daję do tego rekina. Rekin, nie zjedz go. Dobra, zrzucamy go, nie. Nie udało nam się. Jak nas uderzył. Nie fajnie. Tak nie może być. Nie no. Co jest? Nie, jeszcze tutaj jest. To nie jest jednak finał. Tutaj ktoś jest. To niech oni się zrzu- zrzucają. Zrzucam go. Ja chcę go jakoś zrzucić, ale nie wiem, czy mi to się uda. Nie! No czemu znowu? Czemu znowu? Mnie! Zostaw mnie, rekinie! Nie, on mnie nie zrzuci. Nie może. Ja się trzymam tego statku. Zostaw mnie. Zostaw mnie, nie gryź mi ręki. Nie gryź mi ręki. No ten rekin mnie nie zostawi nigdy chyba. W spokoju.
Jeszcze te rekiny tam idą następne. Tamtego drugiego weźcie. Nie, no co jest? Nie no, wiedziałem, no i koniec. Takie wyniki. No. No to zagrajmy może sobie jeszcze jedną rundkę. Tak, taką szybką. Najlepiej. Albo jednak skończymy, bo po prostu e, no nie chcę się mi tam załadować gra i w ogóle. I tak już możemy skończyć po prostu. No. To pa pa!